Witamy wszystkich serdecznie na Igrzyskach Bez Barier, pierwszych Igrzyskach Bez Barier. Mamy rok olimpijski, więc w AZS-ie postanowiliśmy mieć swoje igrzyska, igrzyska dla dzieci z niepełnosprawnościami. Nowa inicjatywa, ale jak widać już przyjęła się bardzo dobrze. Mamy wręcz nadwyżkę chętnych i bardzo się z tego cieszymy. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym rokiem będzie ich jeszcze więcej.
Obiekty są otwarte dla Państwa i chcemy jak najwięcej takich imprez organizować.
Można powiedzieć, że w biegach zająłem drugie miejsce, a w rzutach oszczepem tam trafiłem na 10. Nie, wykorzystałem to dużo umysłu i siły. No, lubię sport.
Na razie jest super tutaj. Fajnie, fajnie tu są koledzy i dużo można tu poznać i dużo można tu ćwiczyć.
Dzisiaj biegałem na przykład na 50 metrów na bieżni na Warszawie. Tak jest, że cała sala taka wielka. Biegi, przeszkody różne, skok dal.
Wczoraj było bardzo fajnie. Bieganie było fajne. Byłam wczoraj pierwsza przy mecie.
Ping-pong mi się podoba i wszystko. Też apeluję, żeby inni też uprawiali. I żeby nie siedzieli w domu jak jakieś kluski śląskie.
Jestem z Pruszaka ze szkoły, mieszkam w internacie i szybko biegam. Kocham sport!
Sport dla osób z niepełnosprawnością intelektualną jest taką szansą na osiąganie sukcesu. Każdy lubi osiągnąć sukces, a w sporcie pomimo jakby swoich ograniczeń mają taką możliwość na treningach, na zawodach, na różnej rangi zawodach, także to jest dla nich takie poczucie, że w tym momencie ja jestem najważniejszy, a nie jestem tą słabszą osobą, gdzie na co dzień często doświadczają takich emocji.
Po prostu biegłam jak się da.
Zdobyłem pierwsze miejsce, no i tak zrobiłem, że dałem z całe siebie wszystko wysiłek. Szczęśliwy byłem, no i miałem pierwsze miejsce.
Jest to projekt płynący prosto z serca. Przyjechało do nas aż 120 dzieci z całej Polski, z 22 klubów ośrodków. Ten projekt ma na celu przede wszystkim upowszechnianie kultury fizycznej, czyli pokazanie tym dzieciakom, że aktywność fizyczna jest spoko, że jest fajna, że możemy się tym bawić. Nas, teoretycznie osób pełnosprawnych, uczą wielkiej empatii, otwierają serca. Dla każdego z nich, dla każdego z nas jest miejsce na świecie.
Podoba mi się dobrze i bym chciał zostać sportowcem.
Lubię sport. Chciałam być piłkarzem.
Najbardziej to piłka nożna, że mi fascynuje i będę chciał w przyszłości też grać.
Chciałabym kiedyś uprawiać sport, bo lubię biegać.
Bym chciała częściej uprawiać sport, żebym mogła też wygrywać. Sport jest dla mnie bardzo ważny. Bardzo mi się podoba, jak wygrywam.
Jest ważny dla mnie sport, żeby ćwiczyć.
Teraz się uczę na zawód kucharz, ale będę se w przyszłości ćwiczył se jako hobby.
Dziękuję trenerom, że przyjechałem.
Sport jest bardzo ważny dla życia.
PZZ do was!